Przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim moim zawodnikom, pogratulować, podziękować zaangażowania, walki. To był mecz, w którym widać było ogromne zaangażowanie. To był mecz, w którym widać było, że my yy, cieszymy się tą grą. To było, to było po prostu dzielenie się piłką, to była szybka gra, to była gra, w której, z, z której szybko przechodziliśmy do, do, do transition. To była gra, w której staraliśmy się wykorzystać swoje opcje w ataku, a przede wszystkim to było bardzo duże zaangażowanie w, w obronie i, i, i osiemdziesiąt dwa punkty, ale były momenty, kiedy naprawdę zagraliśmy w tej obronie, w tej obronie bardzo dobrze. W trzeciej, czwartej kwarcie, w, w drugiej kwarcie, druga kwarta rewelacyjna w ataku i, i tu po prostu widać to zaangażowanie. Tu było widać to, ten nasz spokój w grze, nie było złych rzutów, była dobra selekcja rzutów, trafiliśmy dwanaście trójek na wysokim procencie, sześćdziesiąt procent, ale oddaliśmy dwadzieścia rzutów za dwa punkty i czterdzieści jeden rzutów, dwadzieścia za trzy punkty i czterdzieści jeden rzutów za, za dwa punkty. Także u nas ten, ten bilans widać było, że, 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 że był odpowiedni. Ogromnie ważne zwycięstwo, ogromnie ważne zwycięstwo, ale my musimy stąpać twardo po ziemi. Jesteśmy tutaj zespołem, który, który musi bardzo mocno walczyć w tej drugiej rundzie. Cieszę się, że otwieramy tym zwycięstwem, które jest dla nas bonusowym zwycięstwem. Nikt nas nie stawiał w roli faworyta w dzisiejszym meczu. Zespół z Gdyni, bardzo dobry zespół, świetni zawodnicy, Bostik, świetna, świetna gra dzisiaj, no ale Bostik rzucił dwadzieścia osiem punktów, niestety to, to, to było za mało, żeby nas pokonać. Mądra gra na końcu, to ja powtórzę to jeszcze raz. Dobra defensywa i mądra gra w ataku i dobra selekcja rzutowa.
Dziękuję bardzo. Tomasz Śnieg. Ja teraz sobie uświadomiłem, patrząc w statystyki, że Tomasz rozegrał dzisiaj mecz diabelski. Trzy szóstki, sześć oddanych rzutów, wszystkie celne, sześć zbiórek, sześć asyst. Gratulacje. Jakie są twoje wrażenia po meczu?
Dobry wieczór wszystkim. <clears throat> Pomału rozkręcaliśmy się w tym meczu. No wiadomo, doszło ostatnio u nas do zmian, także musieliśmy grać dzisiaj takim specyficznym rosterem z niskimi graczami na pozycjach podkoszowych. W drugiej kwarcie załapaliśmy tą grę, graliśmy tak, jak byśmy chcieli. Dzieliliśmy się piłką, graliśmy bardzo agresywnie w obronie, dobrze przekazywaliśmy krycie. Wszystko, co, co robili zawodnicy Arki, było pod presją. Co mogę powiedzieć? Wszyscy zawodnicy, wystarczy spojrzeć w statystyki, mieli swój duży wkład w to zwycięstwo. Cieszyliśmy się grą i tak chcemy grać. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy w tym sezonie zdobyliśmy Coś w okolicy stu punktów, także ten wynik dzisiejszy na tak trudnym terenie jak tutaj w Gdyni ze świetną drużyną eurocupową robi naprawdę wrażenie. Jesteśmy zadowoleni, ale, ale już pomalutku gdzieś tam e, trzeba tą euforię schować i szykować się na, na kolejne spotkania. Wiadomo, w drugiej rundzie chcemy poprawić swój bilans a, i z, z meczu na mecz prezentować się coraz lepiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Panie trenerze, gratuluję, świetny występ. Jak to było z tymi zmianami, trenerze? Ci zawodnicy nie pasowali do, do taktyki, do schematów, trenerze?
Znaczy, prawda jest taka, że gdyby pasowali, to by zostali, tak? Także y, po ostatnim meczu y, przeprowadziliśmy analizę w klubie, mm, zdecydowaliśmy się na, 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 na te zmiany. Także życzę tym zawodnikom jak najlepiej. Niemniej jednak y, my, my, my musieliśmy coś, coś zrobić, ponieważ cały czas staramy się walczyć i, i, i chcemy wypaść w tym sezonie jak najlepiej i to ten mecz pokazał, że, że chcemy walczyć. Ten mecz oczywiście, żeby sprawa była jasna, nic nie świadczy o tym, że, że coś się działo źle przez tamtych zawodników. Po prostu musieliśmy podjąć, pod, musieliśmy podjąć zmiany, bo nie byliśmy w stanie, nie byliśmy w stanie e, grać systemem, który ja chcę, żebyśmy, żebyśmy grali.
Tak mi się wydaje, trenerze, szybsza gra, prawda? Szybciej przychodzenie.
Nie, nie tylko, nie tylko szybsza, znaczy na pewno ogólnie szybsza gra, szybsze przechodzenie, ale też taki, takie szybsze poruszanie się nawet w ataku, w ataku pozycyjnym yy, i agresywna defensywa. Bardzo agresywna defensywa, nie, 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 po prostu atakowanie gracza z piłką.
Czy można spodziewać się, trenerze, kolejnych zmian, zmian, ale do składu, żeby poszerzyć ten skład, bo on wąski.
No, na, szukamy gracza podkoszowego, ale yy, nie to, że jesteśmy malkontentami, jesteśmy wybredni, ale y, pomimo tych doświadczeń, które mamy, musimy znaleźć takiego gracza, który nam pomoże a, i który dopasuje się do systemu, a nie, że znowuż będziemy musieli kombinować, żeby coś zmienić w naszej grze, bo my nie możemy nic zmienić na, w naszej grze. Możemy ją y, uzupełniać pewnymi rzeczami, y, ale generalnie musimy się pewnie trzymać pewnego schematu i, i oczywiście my sobie zdajemy sprawę, że to jest jeden mecz, zaskoczyliśmy być może tutaj troszeczkę zespół z Gdyni nie był przygotowany na, na pewne nasze rzeczy, a teraz następne zespoły na pewno będą na to przygotowane, więc to nie jest tak, że teraz my mamy jakiś sposób na to, żeby wygrywać z każdym w lidze. My po prostu musimy, my po prostu musimy dobrze trenować, walczyć i trzymać się pewnego systemu gry.
A kandydatury są, trenerze, bo z tego co wiem, to, to na rynku tak ubogo w, w tym roku.
Tak. No dlatego, ponieważ na, na rynku jest tak, jak jest, jest taki okres w sezonie, jest styczeń.
Także tutaj trudno sobie wymarzyć, że się znajdzie jakiegoś super gracza, który w styczniu nie gra. To są albo zawodnicy, którzy z różnych powodów odchodzą. Czy to jest zmiana, czy jakaś na przykład dochodzi do roszady w klubie, który musi, potrzebuje gracza na przykład na inną pozycję, więc dobrego zawodnika musi jednak zrezygnować ze względu na limit obcokrajowców, albo to są problemy finansowe i tak dalej, i tak dalej. Albo no to, to, to jest, dlatego my, dlatego my musimy być na, i tak jak tutaj, tutaj z całym, z całym klubem, z, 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 z Krzysiem Koziorowiczem, z Maćkiem Raczyńskim oglądamy cały czas, analizujemy, analizujemy, analizujemy i, i szukamy. Nie, pod, nie chcemy podjąć zbyt dużego ryzyka. Musimy być pewni. Czy to poprzez, że się podpier-, podeprzemy tryoutem, czy, a co to oczywiście też jest trudne, bo zawodnicy nie chcą się zgadzać. Niemniej jednak mm, analizujemy cały czas.
Pierwsza rzecz, jaka się nasuwa po tym meczu, to to, że yy, jesteśmy po prostu yy, mentalnie niedojrzali do, do niektórych meczów i yy, statystyka, którą tutaj widzę, yy, punkty w pomalowanym yy, przy deficycie graczy wysokich w, w Spójni przegraliśmy czterdzieści cztery do osiemnastu. To właściwie, yy, jeżeli ktoś się zna na koszykówce, to może mm, wszystkie wnioski z tego wyciągnąć. Do tego doszła y, dobra dyspozycja w grze jeden na jeden graczy ze Spójni y, i, i niestety, ale taki wynik. Dziękuję.
Dziękuję. Bartłomiej Wołoszyn, proszę bardzo.
Ciężko coś, takie, coś powiedzieć po takim meczu. Chciałem przede wszystkim przeprosić, prze, przeprosić kibiców, którzy przyszli tutaj na mecz, ponieważ nie tak to miało wyglądać. Wszyscy mówili, a Spójnia przyjedzie tutaj bez dwóch podstawowych zawodników, zostali odsunięci, łatwo wygramy. Niestety w koszykówce nic nie ma łatwo. Jeżeli się nie walczy, to tak niestety to wygląda. Po raz drugi można powiedzieć, że nie pokazaliśmy nic, co mogli, co powinniśmy pokazać, żeby wygrać. Mam nadzieję, że to się już nigdy nie powtórzy.
Dziękuję. Czy są pytania?
Trenerze, czemu tylko siedem minut Adam Hrycaniuk dzisiaj? To kontuzja, choroba?
Nie widzę u Adama mm, dominacji podkoszowej.
A, a z czego się według trenera wzięło to, że te czterdzieści cztery do osiemnastu? No bo przecież tam naprawdę centra nie ma. No jeden, przepraszam, Olisameka, no ale...
Ale ta różnica nie była jakby wypracowana wtedy, kiedy Olisameka był na boisku. Kostek bił się dzisiaj za naszych trzech zawodników.
A Wyka na piątce? Na niego?
Na niego?
No, na Kostrzewskiego. Bo Upson no tak kiepsko sobie trochę radził z Kostrzewskim.
No, wszyscy sobie kiepsko radzili z Kostrzewskim. Na początku bardzo dobrze sobie radził z nim Leighton, czy tam w połowie pierwszej kwarty, ale też nie możemy grać bez piątki. Darek zaczął trzecią kwartę na piątce i, i nie wiedział za bardzo, co się dzieje.
A z czego według trenera bierze się, to jak trener nazwał to mentalne rozluźnienie, nie...
Znaczy, to nie jest, to nie jest rozluźnienie, tylko yy, niektórzy gracze, yy, nie chcę, nie chcę uogólniać, bo to też każdy zawodnik inaczej, inaczej jakby podchodzi do meczu, ale liga jest na tyle wyrównana, można powiedzieć. Zdarzały już się dużo, dużo bardzo niespodzianek, że, że trzeba przychodzić, jeżeli się dostaje dwie minuty na boisku, to te dwie minuty muszą być jak, nie wiem, najważniejsze dwie minuty w życiu, a, a niektórzy gracze po prostu są na boisku. Spójnia przyjechała, zagrała ambitnie i niestety, mm, niestety no nie mamy żadnej przewagi pod koszem.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
A tylko dodam, a tylko dodam, że jeśli ci sami gracze potrafili w Eurocupie walczyć z dużo lepszymi graczami pod koszem i, i, i droższymi, i silniejszymi i tak dalej, to znaczy, że no, tak jak powiedziałem, mentalnie nie dorośli do pewnych rzeczy moim zdaniem.
A jak to zmienić, trenerze?
No, to już są sposoby takie pozakulisowe.
Ale są.
Na pewno, no, można zmienić graczy na przykład.
To już taka twarda metoda.
Nie, nie twarda, normalna. To jest, my jako Asseco, tak spojrzeć na to przez ostatnie cztery lata, właściwie nie zmieniamy graczy, tak? Może czas, żeby, żeby użyć tego narzędzia.